Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania: idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela, idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto słowo Pańskie. Kochani moi, jak dobrze wiemy, w czasie tegorocznego Adwentu na Roratach rozważamy jeden temat, który brzmi cud nad cudami. Głosimy homilię na temat Eucharystii. One są bardzo proste, bo w zamyśle tych, którzy przygotowali ten program duchowy, to są homilie skierowane do dzieci, których jest bardzo niewiele na tych mszach roratnych. No ale proste słowo to i dla nas jest łatwiejsze do przyjęcia, do zrozumienia. Wczoraj ksiądz proboszcz Andrzej mówił na temat korzeni Eucharystii, historii, skąd ona się wzięła. I była o tym mowa, że wywodzi się ona z pewnego obrzędu religijnego celebrowanego przez Żydów. W czasach Jezusa ten obrzęd już miał ponad tysiąc lat.
tak zwanej wieczerzy paschalnej, podczas której wspominano w opowiadaniach jedno wielkie wydarzenie, cud wyjścia z niewoli egipskiej. I pokarmy, które spożywano, potrawy, one miały nawiązywać do tego trudnego okresu niewoli. Spożywano gorzkie zioła, pito wodę z solą, która miała przypominać słone łzy, słony pot tych niewolników żydowskich, którzy pracowali przy wyrabianiu cegieł w skwarze dnia, byli źle traktowani, prawie jak zwierzęta. No i wychwalano Boga, zwłaszcza śpiewaniem pieśni, śpiewaniem psalmów, za ten cud wyprowadzenia Żydów z niewoli. I ta tradycja była bardzo ważna dla Żydów. Jeśli nie było jakichś przeszkód, w sensie niewola, była świątynia, to wszystko zaczynało się w świątyni, bo tam składano w ofierze baranki, wylewano ich krew na ołtarz, co miało przypominać właśnie krew baranka, która uratowała dzieci pierworodne żydowskie przed śmiercią. Ale mięso przynoszono do domów i podczas tej wieczerzy mięso baranka spożywano. Spożywano też mace, czyli takie niekwaszone chleby, które przypominały właśnie te pokarm, ten chleb, który oni zabrali w drogę ze sobą i on nie miał czasu, żeby, żeby ciasto wyrosło, żeby się zakwasiło. Były to takie po prostu mace. A więc cała ta obrzędowość nawiązywała do tego jednego najważniejszego wydarzenia w życiu Izraelitów, na którym oni budowali swoją wiarę w Boga. Nasz Bóg jest potężny, nasz Bóg jest miłosierny, bo naszym przodkom okazał właśnie tak wielką łaskę, że ukrócił wreszcie po tylu latach ich niedolę, ich niewolę. Ale ta wieczerza paschalna, którą sprawował Pan Jezus z apostołami, ona się przynajmniej w dwóch momentach różniła od tej tradycyjnej wieczerzy. Żaden z apostołów nie wspomina, że spożywano baranka. Dlaczego? A bo Pan Jezus był tym barankiem. Nieco wcześniej Jan o nim powiedział: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. I potem Pan Jezus, kiedy błogosławił wino, wcześniej chleb, to wypowiedział takie słowa, którymi zdumieni byli apostołowie, bo nigdy wcześniej ani Jezus tego nie robił, ani nikt inny na żadnej wieczerzy tego nie robił. Kiedy Jezus wziął chleb, to powiedział: to jest moje ciało. A kiedy wziął kielich z winem, kiedy pobłogosławił Boga za ten owoc winnego szczepu, to powiedział: to jest moja krew. Bierzcie to i jedzcie, bierzcie tę krew i pijcie. Ona będzie wylana za odkupienie wielu, za zbawienie wielu. Tak Jezus takim semickim zwrotem te słowa wypowiedział. To było nawiązanie do dnia wczorajszego. I ponieważ Eucharystia uobecnia Chrystusa, Jego ciało i krew, jest spotkaniem z realnie żyjącym w Kościele Chrystusem, trzeba do tego wydarzenia się dobrze przygotować. My często przychodzimy na Eucharystię również w dzień powszedni, ale wielu ludzi przychodzi tylko w niedzielę czy święta nakazane. To przygotowanie tym bardziej powinno być głębokie i poważne. Jak się trzeba do takiego wydarzenia przygotować? Posłuchajmy, w jaki sposób to przygotowanie odbywało się w rodzinie Benedykta szesnastego, który urodził się w południowej Bawarii w Niemczech. Benedykt szesnasty wspomina: niedziela zaczynała się już u nas w sobotę po południu. Ojciec czytał nam niedzielne teksty liturgiczne z bardzo popularnej wtedy w Niemczech książki, gdzie były one także wyjaśniane. Następnego dnia szliśmy na mszę świętą. Mieszkaliśmy blisko Salzburga, więc było u nas dużo muzyki, Mozart, Schubert. I kiedy rozpoczynało się chwała na wysokości, to było tak, jakby otwierało się niebo. A potem w domu, po mszy, był oczywiście wielki wspólny obiad. Dużo tam razem śpiewaliśmy. Mój brat jest, niedawno zmarł w tym roku, jest świetnym muzykiem. Już jako chłopiec komponował różne utwory dla nas, więc śpiewała cała rodzina. Mój tato grał na cytrze i śpiewał.
To były niezapomniane chwile. Często też potem razem spacerowaliśmy. Mieszkaliśmy blisko lasu, więc były bardzo piękne spacery po lesie, różne przygody i gry. A więc dwa fakty warte podkreślenia. Kiedy zaczynała się w niedziela? A w domu Benedykta szesnastego, a już w sobotę po południu wieczorem, bo taka jest prawda. Świętowanie dnia w liturgii zaczyna się zawsze już w poprzedzający wieczór. I na czym polegało to przygotowanie? A tato czytał teksty biblijne przeznaczone na najbliższy, na następny dzień i wyjaśniał, tłumaczył, dawał katechezę. Taką samą katechezę, jaka była na tej wieczerzy paschalnej, którą wygłaszał ojciec rodziny dla dzieci. Bo dzieci pytały, dlaczego my nie śpimy dzisiaj, dlaczego czuwamy, dlaczego pościliśmy. I tłumaczył im o tym wielkim cudzie, który uczynił Bóg dla ich ojców, wyprowadzając ich potężną mocą z niewoli egipskiej. A więc to jest pierwszy element przygotowania do Eucharystii, który powinien odbyć się w domu. Powinien się zaangażować ojciec. Jeśli nie ma ojca, to matka. Może być to dziadek, ktokolwiek, dorosły. Trzeba siąść wspólnie, przeczytać teksty niedzielne, zwłaszcza Ewangelię, bo która jest najprostsza, najłatwiejsza do zrozumienia, i porozmawiać na ten temat. Dzieci mogą stawiać pytania, rodzice, którzy wiedzą nieco więcej, przynajmniej teoretycznie powinni wiedzieć, nieco więcej, rozumieć, powinni dzieciom wyjaśniać, dawać proste odpowiedzi na te pytania. Tak się rodzi wiara i umacnia wiara w sercach młodego pokolenia. I niestety my ten element przekazu wiary w rodzinach zaniedbaliśmy strasznie. Zostawiliśmy to katechetom, księżom, siostrom zakonnym, świeckim katechetom. Oczywiście robią co mogą, ale jak nie widzą ojca modlącego się, matki modlącej się, jak się ojciec i matka wstydzi powiedzieć o Bogu słowo jedno, albo zaangażować się w przekaz wiary, to ta praca często świeckich katechetów czy duchownych osób idzie na marne.
W tej katechezie dzisiejszej, która jest zaproponowana, jest bardzo dużo praktycznych rzeczy. Jedyny element taki duchowy to ten, o którym powiedziałem, ta wcześniejsza wspólna lektura, zastanawianie się nad tekstami. A potem jest kilka takich praktycznych rzeczy, ale one są też ważne. Pierwsza z nich. Trzeba na Eucharystię wybrać najlepszy czas, centrum najlepiej dnia, bo wszystko, co najlepsze, Bogu się oddaje. A broń Boże, nigdy nie zostawiać mszy świętej niedzielnej na koniec dnia, bo przyjedzie albo ciocia z wujkiem, albo babcia z dziadkiem, albo będzie ogromna burza z deszczem, z silnym wiatrem. No i nawet trudno będzie wyjść w taką pogodę. Albo ktoś będzie śmiertelnie zmęczony, bo osiem godzin siedział przed internetem. Młody człowiek powie, ja już nie mam siły więcej. Do mnie już nic nie dociera, ja jestem zmęczony. Potem trzeba się ładnie ubrać. Kiedy się na wsi można było zaobserwować, jak ro, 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 rolnicy na wsi ciężko pracowali, no chodzili w takich ubraniach roboczych, cały, cały ciężko pracowali, czy w polu, czy w zagrodzie, czy w oborze. Ale tradycją było, że na niedzielę to się porządnie i wygolili, i krawat założyli, i białą koszulę, i garnitur założyli. A ilu ludzi chodzi, przychodzi w niedzielną mszę świętą, tak jak chodzi do pracy, na zakupy do sklepu. Żadnej zmiany. Nie. Jak idziesz nawet do pracy, czy na spotkanie z dyrektorem, który ma ci dać podwyżkę, czy szukasz pracy, to się elegancko ubierasz. Wielu ludzi potrafi się ubrać do pracy albo na jakieś ważne spotkanie, od którego coś zależy, a do kościoła byle jak. Niektórzy przychodzą w krótkich spodenkach, tak jak samo jak do gry w piłkę, jak na boisko. I Pana Jezusa traktujemy tak samo jak na poziomie piłki, o takiej samej wartości. Chłopcy oczywiście przed wejściem do kościoła powinni zdjąć czapkę. No, ten element jest w tej chwili yy, zawieszony, ale kiedy wchodzimy do kościoła, powinniśmy w normalnych czasach zanurzyć rękę w wodzie święconej, zrobić piękny znak krzyża. I taka rzecz, która no, mnie osobiście bardzo boli i nieraz już o tym mówiłem, ale to obserwuję od lat już w tej parafii. Pewnie jest w każdym innym kościele. Ale najłatwiej zaobserwować to w pierwsze piątki miesiąca, kiedy właśnie dzieci czasami z matką przyjdą, albo z babcią, ale częściej z mamą, do spowiedzi.
No i idzie taka mama z dzieckiem, wchodzi przez te drzwi główne. Ja siedzę w konfesjonale, czy jestem tutaj przy ołtarzu i widzę. I wejdzie, zrobi krok, zatrzyma się i spojrzy w jedną stronę, ile ludzi jest w kolejkach do konfesjonału, w drugą stronę, chwilę porozważa, gdzie lepiej się ustawić i od razu idzie. I staje w kolejce. Hola, hola, gdzie my jesteśmy? Co to jest supermarket? Boisko? Nie. Jest zawsze zapalona lampka przed tabernakulum. Jezus jest gospodarzem tego domu. My dla Niego przychodzimy. No jak można Go tak traktować? Jakby ktoś przyszedł na przyjęcie imieninowe w gości, nie przywitał się z gospodarzami, nie zdjął nawet płaszcza, butów nie wytarł wycieraczkę, tylko wszedł bez słowa, zasiadł i zaczął jeść potrawy przygotowane dla gości. No kompromitacja. No chamstwo. No tak byśmy byli oburzeni, nawet jako gospodarze. A czym to się różni, takie, taka postawa, takie zachowanie? Jak chodzimy najpierw na kolana, przecież dziecko musi mieć jakiś wzór, ktoś go musi tego nauczyć. No i później dzieci traktują Kościół jak boisko, jak halę sportową. Krzyczą, wrzeszczą, biją się, biegają po kościele. No ale matka, ojciec tego nie nauczy. Ja pamiętam, mnie do dzisiaj zostało, jak chodziłem na katechezę jako chłopiec i siostra zakonna z nami miała zajęcia. To nawet nas chyba wzięła do, do, do parafialnego kościoła w tych Bełżycach i, i powiedziała, jak wejdziecie do kościoła, to zawsze trzeba uklęknąć na obydwa kolana, bo tu jest Pan Jezus. I trzeba powiedzieć trzy razy: niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Nie jeden raz, trzy razy. I wiecie, że mnie to ta nauka, nawet nie od mamy czy od taty, od... Oni też klękali, to oczywiste, ale od tej siostry zakonnej, która dla mnie wtedy była autorytetem, został mi do dnia dzisiejszego. I czy gdziekolwiek jestem, w jakimś miejscu świętym, czy w zakrystii, zawsze klękam i zawsze mówię te słowa. Nie zawsze głośno, czasami w sercu. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Zostało to na całe życie.
Uklęknij. Nie, czasami nie, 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 może nie wystarczy tylko formuła, jakaś dłuższa modlitwa. Porozmawiaj cicho z Panem Jezusem, zanim zaczniesz śpiewać czy modlić się ze wszystkimi na liturgii, na, na mszy świętej czy na jakimś innym nabożeństwie. Później wychodzi ksiądz, prowadzi jakieś nabożeństwo czy, czy mszę świętą. Ksiądz też się przygotowuje. Na przykład do homilii trzeba się przygotować. Dobre przygotowanie od strony księdza do homilii, wiecie ile trwa? Tydzień czasu. Od niedzieli do niedzieli. Też powinien przeczytać. Najpierw słowo, pomedytować, później poczytać jakieś komentarze, jak mądrzejsi od niego ludzie to interpretowali, bo ostatecznie w homilii chodzi o to, co Bóg chce ludziom powiedzieć, a nie co ja mam ludziom do powiedzenia. To jest najmniej interesujące, najmniej ważne. Co Bóg? Jeżeli ksiądz nie powie, co Bóg chce ludziom dzisiaj powiedzieć, w tych realiach, w tych okolicznościach życia, w którym są, to jest to czas zmarnowany. Minął się z celem homilii. Bóg ma coś ludziom do powiedzenia każdej niedzieli i ksiądz ma to przekazać. Lepiej, gorzej, to zależy już od uzdolnień, ale też musi być to przygotowanie. No i kochani, dzisiaj w Ewangelii było właśnie o tym, że brak jest tych robotników. Brak jest kapłanów. U nas jest dużo, tak? Dziewięciu u nas jest księży i myślicie, że tak jest wszędzie. Nie, już jest coraz gorzej. Ale popatrzmy na kleryków. Jest ich coraz mniej w seminariach. Przychodzi po, po święconych po, po, po pięciu, czterech, trzech, po jeden jest. Do niektórych seminariów już w ogóle diecezjalnych nie przychodzi nikt na pierwszy rok. W naszej parafii mieliśmy w ubiegłym roku prymicję po dwudziestu jeden latach. Teraz mamy trzech kleryków. Dwóch w tym roku przyjęło święcenia diakonatu. Grzegorz we wrześniu, dwunastego września i teraz w tym tygodniu można powiedzieć, bo trzydziestego w poniedziałek w tym tygodniu Kamil. Dwóch. Jeden jeszcze Marek czeka. Pan Bóg wie, czy będą te święcenia i kiedy będą. I oni będą pracować nie w naszej diecezji, gdzie indziej. Ale nasza diecezja, w której wyrośliśmy, w której mieszkamy, też potrzebuje kapłana. Nasza parafia, która jest tak liczna, ponad dziesięć tysięcy, około dwunastu tysięcy mieszkańców, może trzynaście.
I uchodzi za prężną, za, ży- za żywą parafię. Zobaczcie, na przestrzeni dwudziestu lat wydała jednego, ponad dwudziestu lat jednego kapłana. A Jezus mówi, proście Pana żniwa. Ja wiem, że dużo osób modli się i podczas tych adoracji czwartkowych, teraz codziennych już od tego roku, zawsze jest modlitwa za kapłanów. I o to was proszę, módlcie się, bo to też jest przygotowanie do Eucharystii. Bo będzie może kiedyś tak, starsze pokolenie nie dożyje, ale młodsze, że przyjdą do kościoła i nie będzie Eucharystii, bo nie będzie kapłana. Trzeba będzie posłuchać Słowa Bożego. I tak w historii już było. I Żydzi nie zawsze świętowali wieczerzę paschalną, czasami czytali tylko teksty, bo nie mieli takiej możliwości. Byli na wygnaniu, gdzie nie było świątyni i nie było kapłanów. To są sprawy bardzo, ale to bardzo ważne. Dlatego przypominam te najważniejsze słowa Jezusa, bo wszystko to, co powiedziałem, cała to otoczka, te, te praktyczne rzeczy, no one są ważne, ale najważniejsze słowa dzisiaj Boga samego, Jezusa. Proście Ojca Niebieskiego, Pana żniwa, aby wysłał robotników na żniwo swoje. Weźmy sobie te słowa do serca. Amen.